Witajcie, drodzy uczniowie. Zapraszam Was na lekcję kształcenia słuchu. Dziś lekcja szesnasta, ale zanim do niej przystąpimy, sprawdzimy sobie zadanie z poprzedniej lekcji. Proszę popatrzeć na ćwiczenie. Trzeba było zna- znaleźć i zakreślić trójdźwięki triady harmonicznej. I tak to powinno zostać zrobione. I posłuchajcie. Hmm. Porównajcie sobie z tym, w jaki sposób Wy odrobiliście sobie zadanie domowe. Nanieście poprawki, jeśli to jest konieczne. Jeśli nie jest konieczne, gratuluję serdecznie. Dziś lekcja szesnasta. Powtarzamy wiadomości o gamie d-moll i jej odmianach. Otóż ostatni raz przypomnę i nadmienię, że gama d-moll pochodzi od gamy F-dur. A stało się to w ten sposób, że pierwszy dźwięk gamy F-dur, czyli pierwszy stopień, jest oddalony o interwał tercji małej w dół w stosunku do pierwszego dźwięku, czyli pierwszego stopnia gamy d-moll. To jest istotne, to jest bardzo ważne. I poznaliśmy gamę d-moll naturalną, czyli eolską, gamę d-moll harmoniczną, w której siódmy stopień został podwyższony o pół tonu. Poznaliśmy gamę d-moll dorycką, w której szósty i siódmy stopień został, zostały te stopnie podwyższone o, również o pół tonu. I znamy gamę d-moll melodyczną, czyli gama melodyczna składa się z dwóch gam. Gamy, z gamy doryckiej, graną, jest ona grana w górę, i gama naturalna, yy, którą gramy w dół. Jest to kombinacja dwóch gam. Dorycka w górę i naturalna w dół. I posłuchamy sobie teraz jeszcze raz. Gama d-moll naturalna brzmi następująco. I w dół. Gama d-moll harmoniczna. I w dół. Gama d-moll dorycka.
I gama d-moll melodyczna, czyli kombinacja gamy doryckiej w górę i naturalnej w dół. Jeszcze raz przypomnę o tym, że w bardzo taki charakterystyczny sposób, nieznany jeszcze Wam do tej pory, został podwyższony szósty stopień w gamie d-moll doryckiej za pomocą kasownika. Czyli z dźwięku B zrobił się nam dźwięk H. Posłuchajcie, z dźwięku B za, przy pomocy kasownika y, uzyskaliśmy dźwięk H. I jest to podwyższenie o pół tonu. Tak, i zadanie dla Was. Na, w podręczniku na stronie dziewięćdziesiątej piątej mamy taką fajną piosenkę zatytułowaną Hej, od Krakowa jadę. To jest melodia ludowa. Proszę, proszę sobie przeanalizować ten utwór i określić, w jakiej on jest tonacji zapisany. Czy jest to tonacja d-moll naturalna, czy też harmoniczna, czy też dorycka. Czyli dokonujemy analizy melodii ludowej Hej, od Krakowa jadę oraz melodii słowackiej. Czyli jest to ćwiczenie pierwsze C i pierwsze E ze strony dziewięćdziesiątej piątej. Dokonujemy analizy i ołóweczkiem sobie wpisujemy tutaj tonację. Czy jest to y, tonacja d-moll naturalna, czy może tonacja d-moll harmoniczna, czy też może tonacja d-moll dorycka. Ćwiczenie pierwsze C i pierwsze A ze strony dziewięćdziesiątej piątej. Zachęcam również do prób zaśpiewania awista, a jeśli nie awista, to do zagrania po prostu, odczytania te- tekstu yy, obu tych melodii i zaśpiewania w wersji solmizacyjnej i literowej z taktowaniem. Dziękuję serdecznie za lekcję. Do widzenia.